Cześć, witajcie. Dzisiaj w całkowicie w nowym miejscu. Powiem Wam, że no jestem na wakacjach, ale jak dowiedziałem się o tym łowisku, zobaczyłem, jak ona wygląda. Chłopaki wysłali mi sprzęt. No i jestem. Na razie nie zdradzę Wam, jaka to jest lokalizacja, bo jeszcze nie rozmawiałem z właścicielem, czy mogę w ogóle to zrobić. Także co, zaraz zobaczycie, jakie to jest niesamowicie urokliwe miejsce. Są tu 3 albo 4 stawy. Wybrałem sobie staw numer 2 z rybami do 12 kg. I zaraz Wam pokażę, dlaczego on jest urokliwy. Zapraszam.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Dobra, zaczniemy sobie od wygruntowania łowiska. Że w związku z tym, że jest to nowe łowisko, nigdy wcześniej tu nie byłem, to zrobimy sobie takie małe, może ABC metody. Aczkolwiek pewnie wszyscy już wszystko <laughs> wiedzą, ale czemu nie? Ja generalnie stosuję takie gotowe zestawy. Tu akurat jest na flacie. Akurat ta wędka ma do 40 gram wyrzutu, więc taki flacik drobny się nada idealnie. Zestaw jest na 0,40 fluokarbonie, zakończony agrafką i do tego krętliczek i tak sobie je przepinam. W czasie zawodów to się bardzo przydaje na szybką wymianę naładowanego już koszyka, jeżeli nie chcemy miliona wędek tachać. Co mogę powiedzieć? No już widzę pewne miejsce, gdzie bąbelki wychodzą, także myślę, że to będzie miejsce number one. Ale zobaczmy sobie, co tam jest na dnie. Patrzcie, akurat jest zaklipowany, <laughs> tak.
Dobra, nie liczyłem głębokości, także najpierw sobie dno sprawdzę. Dokładnie w tym miejscu, gdzie rzuciłem, jest delikatny, ale to naprawdę delikatny namułek. Praktycznie ledwo wyczuwalny. Dobra, widzę, że w takim obrębie około 4 metrów jest to samo. Sprawdzimy sobie teraz głębokość. Aha, jak sprawdzam to, czy jest muł. Jeżeli jest namułek, to podajniczek lekko, lekko tak jakby zostawał po prostu na dnie. Jeżeli jest duży muł, to naprawdę będziemy czuć mega opór, żeby wydrzeć ten podajnik. Natomiast jeżeli jakiś żwir, kamyczki, to będziemy czuć takie pukanie. Także jeszcze raz sobie rzucę tam, gdzie chcę łapać. Raz, dwa, trzy, cztery. 4 sekundy opada, obstawiam, że jest około 1,5 metra do 2 metrów. Także jak dla mnie bomba. Także już wiem, że ta wędka tam będzie na pewno lądować, chociażby z uwagi na to, że właśnie ryby tam żerują już. I zrobimy. Zaraz rozłożymy sobie drugą wędkę. Jest to bombka. Będziemy testować tu najbliższej linii. Widzę, że też jakieś bąbelki, że tak powiem, wychodzą powoli. Także zrobimy sobie taki zestawik z bombką, z pelecikiem, że co chwilę procą tam strzelał. I mam nadzieję, że tam wejdzie jakaś grubsza ryba po prostu. To akurat wędkę mam gotową. Jeżeli chodzi o bombkę, to nie robię sobie takich zestawów. Zobaczcie, trochę będę się szportał. O taki uboższy, że tak powiem, ekwipunek w porównaniu do tego, co zawsze. Nie mam jak tych wędek odstawiać, ani się odpowiednio rozmieścić. Aczkolwiek właśnie dzisiaj udowodniłem sobie, że można robić szybkie wypady z minimalną ilością sprzętu. Dwie wędki, pokrowiec, jakiś jorka mam taki usztywniany. Zresztą bardzo fajny pokrowiec na dwie wędki, idealny, zmieściła się tam już podpórka. Dokładnie podpórka, sztyca i dwie wędki z kołowrotkami. Dobra, muszę wynarać sobie bombeczkę. Myślę, że maksymalnie to będzie 20 gram. Nie ma sensu większej używać. Raz, że to jest dosyć małe łowisko, nie ma co straszyć tych rybek, że tak też zrobimy.
Jeśli chodzi o bombkę, ja osobiście robię sam przypony. I są to przypony, o, jakiś karpik się spławił. Są to przypony dokładnie 30 cm. Dobra, bombeczka myślę, że tutaj bliżej poleci. O, dokładnie gdzieś tu. To jest bardzo płytko. Czy jest mu tak jak tam, jest taki lekki namułek. No dobra, a zróbmy sobie jeszcze bliżej. Już taki drugi zestaw niech będzie w pół wody, a nie przy kapelonach. Też tutaj jest dosyć płytko. No ale nic. Będziemy próbować i tak. Tu pamiętajcie, że jeżeli blisko łowicie i na bombkę, ten hamulec musi być naprawdę wyregulowany na delikatnie. Czyli po prostu ryba jak weźmie, to od razu coś na zasadzie wolnego biegu. Już sobie strzelimy parę porcyjek. Bardzo blisko łapię, także dlatego też tak trochę do góry strzelam. Mogę załadować wtedy więcej peletów. I one też nie wpadają pod kątem, tylko od góry. Dobra, myślę, że na początek wystarczy. Także co, idę teraz zobaczyć, jak tam moja zanętka i widzimy się zaraz.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Pewnie zastanawiacie się to, co teraz robię. Zakładam taki koszyczek. Dlaczego? No jest do 28 gram, kij jest do 40. Mam nadzieję, że sobie poradzi. <laughs> Szczerze mówiąc, akurat tą szklaneczką nigdy nie rzucałem, a co tu dużo mówić, nie ma przy sobie koszyków zwykłych. Tutaj mam taką lekką brejkę. Patencik podpatrzony od mojego serdecznego kolegi Kuby Kruka. Zobaczymy, jak się sprawdzi tutaj. To jest zanęta, pelet różnych rozmiarów i kukurydza. Że nie będę pakował do końca, zrobię sobie takie połówki, rzucę po prostu więcej razy. Ale kijek jest naprawdę delikatny, także nie chcę go aż tak bardzo przeciążać. A myślę, że sobie z tym bez problemu poradzi. Namierzamy punkcik i rzucamy. Ta brejka spowoduje taką chmurę po prostu tej zanęty i mam nadzieję, że przyspieszy po prostu przyjście rybek, a jak już przyjdą, to będą miały taką grubszą frakcję w postaci właśnie kukurydzy, czy też tego peletu 6 mm.
Trochę odpłoszę nam to na początek ryby, ale myślę, że zaraz właśnie dzięki tej brejce szybko one tutaj do nas powrócą. Zanęta oczywiście taka, jaką będę używał w podajniczku. Pelet w zasadzie to jest ten, którym sobie tutaj nęcę bombeczkę. No i wykonam zaraz parę takich rzutów. No i co? Zaraz zobaczycie, jak to z bliska może wygląda ta papunia. Tak wygląda ta brejka. Widzicie, to jest bardzo przemoczona jakby zanęta. Tak jak widać, tutaj jest kukurydza. No, a że jest pelet, to musicie mi wierzyć na słowo. Z tym nie musicie długo czekać, bo tak jak mówię, jest to brejka, że to zaraz wypada z podajnika. Szybkie jeszcze dwa koszyczki, bo myślę, że na tyle mi zostało. I zaczynamy łowić. A to wychodzi, że jest to 24 metr, bo akurat mam tak zaklipowane po ostatnim łowieniu. Słuchajcie, mam zgodę od właściciela, także powiem, co to za miejsce. Powiem wam szczerze, że niektórzy nie chcą zdradzać tych stawów. Nie dlatego, że zacznie dużo ludzi przyjeżdżać, tylko dlatego, że kłusole mogą atakować. Ale jest zgoda, że są to stawy dylewskie. Co mogę powiedzieć o tym zbiorniku? Są trzy stawy. Pierwszy staw, numer 1, jest calutki, czyściutki. Tam, że tak powiem, jest to staw numer A, czyli wszystkie ryby tam wędrują. Później te większe są odławiane na pozostałe zbiorniki. Jest on czyściutki, dosyć długi, taka typowa angielska, krótka woda, krótka, wąska. Później jest staw numer 2, czyli ten, na którym ja jestem. Powiem szczerze, że bardzo trudny staw. Już miałem dwie większe ryby. Staw jest pokryty praktycznie w większości grążelami, więc ciężko je wyholować. Myślę, że następnym razem jak tu będę, to na pewno wezmę ze sobą mocniejsze jeszcze wędki i grubszą żyłkę. Te karpie od razu rura w grążele i nie ma co gadać po prostu.
O, jest właśnie branie, ale jednak to chyba była mocna ocierka albo jakaś drobna ryba. Także już mam generalnie kołowrotki <laughs> zakręcone na maksa. No i jak jest branie, to jest najpierw siłówka. No dużo ryb będzie się pewnie spinać, no ale trudno, inaczej się tu nic nie zrobi, a bez sensu tracić zestawy z rybkami. Później jest staw numer 3, to jest staw chyba największy i są tam też największe ryby, bo są tam rybki do 20 aż kilo, także naprawdę potworki. A jeszcze co mogę dodać do stawu numer 1 są amury i tołpygi. Także no, wygląda to ciekawie. Jakbym szybciej, że tak powiem, to odnalazł i miał sprzęt, to na pewno bym... No, mamy karpia. Tak jak mówiłem, no jest to siłówka na chama, że tak powiem, trzymamy tą rybę. I dzięki temu tylko nie wchodzi w grążele. Zobaczcie sobie na GoPro, jak on tam wariuje, jak to wygląda i co robi się z kijem. <laughs> Tak, kij pracuje do dolnika. <laughs> Tak jak słyszycie, no hamulec nie chodzi. <laughs> No bo nie może. Hamulec gdzieś poszedł, to by było tylko i ryby nie ma. Wiem, bo pierwsze dwie tak straciłem. <laughs> Ale nie będzie chyba jakiś bardzo wielki. Dyszka to na pewno nie jest. Ale dwa, że tu są ryby naprawdę mega silne. Przed chwilą złowiłem takiego dwukilowego karpika, to aż się zdziwiłem, co on robi. Teraz już poluzowałem trochę hamulec. Przy brzegu już jest daleko od grążeli, więc może sobie, że tak powiem, rybka powalczyć. O, nie jest to duży karp, gdzieś około 3 kilo. Ale tak jak mówię, mega silne to są takie stawy ala przepływowe. Napełnia się woda do jednego i tak kaskadowo sobie idzie dalej. Widać, że tutaj jeszcze chyba dużo ludzi nie przyjeżdża. Te ryby nie są pokute i są niesamowicie silne. Skacze jak szalone. A jeszcze miał siłę.
Sobie płynąć. Ale ja mu nie dałem. No dobra. Chodź tu piękny. Bo tu karpie są naprawdę ładne. Szybko go wypniemy. Haczyki oczywiście bezzadziorowe, także nie ma z tym problemu. O ile się chwyci hak. Dobra, mamy haczyk. Jak na razie jeździ cały czas kwas masłowy ananas. O tak ten ziomeczek wygląda. Także piękna rybka ze stawu zarośniętego. Dobra, idzie do wody. No, także to tak by było o tych stawach tutaj. <laughs> Już mi się podoba. Jo. Dzisiejszego wędkowania użyłem w sumie dwóch zanęt. Oczywiście je zmieszałem ze sobą. Jest to Total Fish i Stary Karp. Moim zdaniem Stary Karp nadaje się do wymieszania praktycznie z każdą zanętą. Jest to bardzo neutralny zapach, aromat. Także myślę, o. I kurczę, spiął się. No niestety, zaraz może będzie kolejny. Także jak wspomniałem, jest to mieszanka stary, duży karp.
Uważam, że to jest naprawdę fajne zestawienie tych dwóch zanęt. Total Fish to jest taki no, typowy śmierdziel, natomiast stary to jest taka, tak jak mówię, no, kurczę, ciężko ją sklasyfikować tak zapachowo, ale jest to taki spokojny aromat, nie przebijający się jakoś mocno. Natomiast no taki, można powiedzieć, wyjątkowy. Czekajcie, tylko zarzucę. Jeżeli chodzi o przynęty, powiem Wam, że no przejechałem ich trochę dzisiaj. Zacząłem od ananasa, kwas masłowy, no i dało to parę rybek. Na pewno jednego konia, którego niestety zerwałem. Ale tak jak wspominałem, jest to no mega ciężka woda. Kołowrotki mam na fulla zakręcone. Łowię pod grążelami, w zasadzie pół stawu to są grążele, także ogólnie tutaj w pół wody nie ma w ogóle ryb. One wszystkie w grążelach stoją. Także jak najbliżej grążeli rzucam i tam są, że tak powiem, dynamiczne, no jak to na karpie przystało, odjazdy. Także kołowrotek jest na maksa spięty i, że tak powiem, do brzegu. Ale wracając do meritum, <clears throat> tak jak wcześniej wspomniałem, użyłem na początku kwas masłowy, ananas. Później zacząłem szukać, bo przestały mi brać. Tutaj strzałem w dziesiątkę okazało się mango. Przyniosła, to jest druga kulka, która przyniosła najwięcej ryb. No i teraz cały czas próbuję killera na naszych wodach, czyli imbir. Ale niestety, no jak na razie marnie. Także zaraz chyba wrócę do skisłe masło ananas. Albo będę ze stega szukał no coś, co po prostu zachęci te rybki, bo ewidentnie trzeba je zachęcać. Nic nie daje punktowe nęcenie, o, tak jakby ta ryba po jakimś chwili no po prostu odchodziła z tego miejsca żerowania. Wystarczy rzucić 4-5 metrów obok i bez problemu te rybki wchodzą. Dlatego też tak, nie wiem, czy będzie to widać na nagraniu, ale te wędki co chwilę się zmieniały kolejnością. Aktualnie teraz przesunąłem się no naprawdę około 10 metrów w lewą stronę. No i pojawiają się te branie. Nie są może jakoś mega częste, ale widać, że ta ryba gdzieś tam się czai i od czasu do czasu no jest branie. Powiem Wam, że takie karpie do 3 kg to bez problemu się je wyciąga. Natomiast większe to jest tylko bzz, i nara. I nie ma rybki. <laughs> Od razu atakuje grążele i no jest ciężko to do wyciągnięcia.
No jak na pierwszy raz to i tak uważam, że jest fajnie. Jeżeli bym jechał tu jeszcze raz, to na pewno inaczej bym dobrał sprzęt i inaczej bym się do tego przygotował. I na pewno zrobiłbym sobie mieszankę z peletu, ale tak jak już wcześniej wspominałem, jestem na wakacjach, po prostu nie przewidziałem tego peletu. Czy nie pomyślałem nawet o nim, zapomniałem, cokolwiek zwał jak zwał. No ale nic, radzimy sobie jak radzimy. Ważne, że w starym karpiu właśnie są drobinki jakiegoś peletu, kukurydzy. Także gdzieś to sobie tutaj się przewija, jest grubszy towar. No i próbujemy, no mam nadzieję, że jeszcze jedną rybkę chociaż wyciągnę. No oby. Słuchajcie, na dzisiaj to już koniec. No jak było? Było super. <laughs> No co tu mogę powiedzieć? Ale po co tu idę? Zobaczcie jeszcze raz, jak to wszystko wygląda. To jest staw numer 3 z rybami do 20 kg. Jest mega niesamowity. I przechodzimy szybko do stawu numer 2, na którym ja łowiłem, czyli taka mikrowersja stawu numer 3. Słuchajcie, polecam tu przyjechać, wpadajcie. Jak ja mogłem na wakacjach <laughs> tutaj wziąć trochę sprzętu i przyjechać i połapać, wy też możecie. Zapraszam. Na razie, hej.